Musimy iść na jakiś biom, bo tutaj nie będzie nic do wycinki na drewno. Kurwa, zajebiście, się, ale to będzie wyprawa piękna. Myślisz, że to mogę wyciąć? Nie mogę chyba. Ewidentnie nie mogę. Widzę, kurwa, to. Widzisz to? Jak ja mam tam wejść? Co to kurwa jest za robal? Fuj, obrzydliwe. No kurwa, co to jest? Co to kurwa jest? Ja chyba nie chcę. Czemu nie mam plecaczka? Bym sobie mogła tam wlecieć i miałabym wyjebane. A tak to muszę się z tym jebać, kurwa, jakimś gównem zaszczanym. Nie, to nie ten, to jest jakieś kurwa obrzydliwe gówno. Co to jest? Widzisz to? Widzisz to kurwa? Co to jest? Fuja! Ała! Pająk? Fuj, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Zginę. Zginę. No oczywiście, że się zginęłam. Kurwa, obrzydliwe! Here we go again. Boże, ile ja hitów muszę mu zapierdolić, ale on mocno bił. A ja nawet nie mam jeszcze full HP. No, się. Nie podoba mi się. Wolałam budować fabrykę. Szczerze. Już ja... Czemu on jest taki kurwa duży? Czekaj, wróć! Nie, nie, nie! Halo, Przepraszam! Kurwa! Przepraszam! Zostaw mnie! O, a co to? O! Ale cutaśno. O, i to daje drewno, nice. Zgaduję, że tego drewna to raczej sporo trzeba pozbierać, co nie? Aha, czemu to się rozlało i nic mi nie dało? Jestem głupia czy głupia? Za mało miejsca? Czy co? Dobra, wracamy się do domu. Mam nadzieję, że na razie starczy. Ale odzyskałam itemy i się nie wyjęłam drugi raz, więc nie jest źle ogólnie. Wracamy do domciu. Spierdalaj chuju. Nie podobają mi się te pająki. No idźcie ode mnie, kurwa, proszę. Proszę mnie zostawić. Kurwa, Co tu się wydarzyło? Czemu on mi tak z bara przyjechał w ryj? Co to miało? Czemu on jest taki duży, no? Ty tego widzisz? <laughs> Kurwa, pomocy. Ała. No tylko chciałam drewienko do domu, sadkę. Nie, no to dalej są. No i co chuj? Warto było? Dobra, git, możemy iść do domu, błagam. To mnie podkusiło na ta pustynię, kurwa, przyznać się, błagam. Potem mogę z tego zrobić biopaliwo stałe. To czy biopaliwo stałe też mogę wrzucić do tych od prądu? Trochę to potrwa. Dobra, chwilę, wsadzę to, co mam na razie tutaj. Ile się tego zjada? Jedno na... O! Faktycznie dobre. Dobra. Git. Okej. Montaż części. Odskocznia. Niszczarka.
Taśmociąg klasy drugiej. Badania terenowe. Może zróbmy badania terenowe, co? Zróbmy badania terenowe. Trzeba zrobić śruby. Muszę ustawić więcej konstruktorów, żeby robiły mi śruby i tak dalej. I kable. Ale to zaraz się tym zajmiemy, bo ogólnie trzeba będzie poprzestawiać w takiej sytuacji parę rzeczy. Niestety. Bo to oznacza, że przed tym konstruktorem muszę postawić jeszcze jeden inny konstruktor, który będzie mi z tego robił kable, co nie? Ta, no. No dobra. I teraz postawimy tutaj. W sensie wtedy te dwie pójdą do tego, a ten pójdzie do tego drugiego. Chyba. Albo zróbmy trzeci po prostu. Zróbmy po prostu trzeci kontener, co? Walniemy tutaj. Czy to zadziała? Czy nie? A, prąd jeszcze, kurwa. I teraz tutaj, tu, to. Tutaj idzie to. I tutaj idzie... Kurwa, dobra, nie. Inaczej. Nie potrzebuję tego. O, teraz git, co nie? Teraz jest git. Dobra. I teraz musimy zrobić na gwoździe. O, działa. Działa. Mało miejsca się tu robi powoli. <laughs> Dobrze, że beton to beton. I nie muszę tam nic stawiać więcej. Zaraz mi zacznie brakować biopaliwa, prawda? Jak mogę to rozwiązać? Ten problem. Na razie powiększam swoją platformę, bo czuję, że zaraz może być problem. Logistyka 2. Uhu, winda. O kurwa, sporo tego. Czy to jest przód? To jest przód.
Okej, to ja to postawię na środku. Pewnie i tak będę to przestawiać potem. Boże, jakie to jest kurwa ogromne. <laughs> Co to jest? Zgaduję, że nie bez powodu to się nazywa winda, prawda? Inteligentne poszycie. Nie podoba mi się teraz, ja bym teraz to wszystko inaczej postawiła. Nie, ja teraz nie zamierzam tego robić. Na razie to ja zrobię tak, żeby po prostu wszystko działało w jakimś stopniu i jak już będę właśnie mieć węgiel i więcej trochę rzeczy, tak jak już zacznie mi się robić taki totalny rozgardiaż, że nie będę wiedziała co, gdzie, jak ustawić i tak dalej, to wtedy zacznę przebudowę, bo teraz mi się nie chce. Teraz mam za mało rzeczy, żeby musieć przebudowywać. Tylko zastanawiam się, bo ja bym przeniosła w ogóle tą bazę gdzie indziej, szczerze. W sensie ja się biom po prostu trochę. W sensie zrobiłabym to gdzieś tam. Tam jest wodospad, by the way. Więc gdzieś w tamtą stronę bardziej, tak żeby mieć bardzo blisko do paru biomów. Montaż części byłoby fajnie zrobić chyba, co? Co to jest w ogóle? To gówno takie. No makes sense, dobra. Już wiem. No chciałabym jedną rzecz zrobić w dosyć inny sposób. Chciałabym, żeby wszystkie kontenery były w jednym miejscu. Ale to może być trudne. Coś wolno one idą strasznie, te płyty. A, ej, a ja mam taśmociągi klasy drugiej. Czy ja mogę to podnieść, czy muszę to zburzyć? Czy to zburzyć, prawda? Jezus, mega płyt. Nie, mogę to ten. Tylko muszę, płyty potrzebuję, o kurwa. Ja chciałam ulepszyć pasy. Boże, wiecie co jest najgorsze? Ja powiedziałam Paulinie, że zbuduję tą windę i pójdziemy sobie oglądać Sherlocka Holmesa na Netflixie. Ale jest jeden znaczący problem. Kurwa, nie mogę się oderwać. <laughs> Pomocy, kurwa. Czuję się jak w więzieniu. Paulina mówiła, że jak nie mam co robić i czekam na materiały, to mam je zwiedzać. Ale szczerze, po zobaczeniu tego pająka, to kurwa mi się odechciało, szczerze. Ale poszłabym zobaczyć ten wodospad, tylko jak ja się tam kurwa dostanę? No nie dostanę się tam. Ale musimy i tak iść po biopaliwo niestety. Czy tam będzie gdzieś drewno, jak myślicie? <laughs> Ja tam widzę drzewko. Pięknie to wygląda z odległości, kurwa. Chciałabym znaleźć jakieś fajne, czyste złoża, też by było lepiej, co nie? Ale myślę, że w tym kierunku będziemy przenosić naszą bazę. To nie jest chyba zły pomysł, co nie? Bo tutaj jest dużo wody. Paulina coś p***a, że węgiel potrzebuje wody. Drewno widzę. Wygląda dobrze. Czemu tu jest tyle tych ślimaków aż? Ej, ty to widzisz? Ile tych ślimorów? Już mnie zostawcie, please. Ale oni mi lubią napierać. Mogę ich piłą najebać? Czy 2 na 10?
Fajnie. Nie podoba mi się jednak to miejsce. <laughs> Z biopaliwa z liści też mogę zrobić to lepsze biopaliwo? Aha, to fajnie. Ła. To jest to coś. A mogę to robić? Pewnie to. Czy ja to przeżyję? Nie sądzę. No, zostaw mnie. No. Ja chyba nie chcę jednak, wiesz? No no. Te moby mają jakieś w ogóle, stwierdzam, bardzo pojebane agro. Ostatnio tak sobie pomyślałam o tym. No biją. Potem tu wrócę. Co pizda, co pizda? No jesteś pizda. Co ja robiłam, zanim wyszłam? Drewno, biopaliwo, tak. Biopaliwo, paliwo, paliwo. Dobra, zanim ja to się przerobi, idę na dzisiaj, moi drodzy. Pa, pa. Do następnego. Nara.